Siema, tutaj Magic Cookie. A to jest kolejny odcinek na kanale z Super Mechs, ale to jest odcinek taki jakby specjalny, bo dzisiaj jest ze mną No, więc em, dzisiaj sobie mm, otworzymy skrzyneczkę, taką jakąś fajną.
Rateuu.
Y, pooglądamy sobie konta. Niestety dzisiaj nie przejdziemy żadnego, y, żadnej misji, bo trochę się śpieszymy, więc to jest odcinek na szybko. No, przechodząc do Supermechów, to na początku trafiliśmy, dostaliśmy darmową s- silver skrzynkę, za którą dostaliśmy epicką kartę, nowy item. Dobra, RaTeuu, czyli honory. Uuu, epicka broń. I dzisiaj też otwieramy premium boxa. Co nam dropi? Dobrze, spójrzmy. Viking Hammer! Jest dobre, nie? No. Dobra. O kurde. Nie, nie chcę nic kupować. No. I teraz to mi mogą naskoczyć. No. Viking Hammer. To ma sto osiem damage'a. I jeszcze ta jedna broń, nie? Gdzie ona jest? A tu na górze. Znaczy taka średnia bym powiedział. Chociaż.
Ulepszą. Że za tą, to weź ulepsz za tą.
Hmm. To?
No i ulepszą.
Niech to się ulepsza. Dobra, upgrade'ujemy brońkę. I to... No tak ciebie. Się przyciąga? Yy. Dobra. Yy. Jeszcze otwórzmy te darmowe skrzynki. Yy. Free item box. Dobra, to otwórz jedną. Hmm.
No tak średnio bym powiedział.
O.
No tak średnio. No i średnio.
Okej. I otwieramy jeszcze jedną. Hmm. Wszystko gówno. Dobra, zobaczmy jeszcze tą broń, co dostaliśmy. Może będzie jakaś fajna. Czy jest jakiś lepszy? <laughs> Nie. To?
Naprawdę.
Śmiechu warte.
Dobra, nie mam pytań. Dobra, to kończymy na dzisiaj ten mały odcinek openingowy skrzynek. Dzięki wielkie za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Siema!
Elóweczka!